Zajęć pozalekcyjnych. Będziemy rozmawiać tutaj o tym, co jest ważniejsze. To jest ciągle walka dobra ze złem. Jeszcze wczoraj widziałem w wiadomościach, jak dziewczyny się biją i cały czas wszyscy się zastanawiają, zastanawiają, dlaczego ta agresja, dlaczego e, dzieci po prostu czują jakiś, nie wiem, wstręt do siebie, jakieś antypatie, e, czują, że ta rywalizacja między nimi musi być duża. Wszystko przerzucają do internetu, a na zewnątrz nie są w stanie poradzić sobie z emocjami tymi negatywnymi, nie są sobie w stanie poradzić z krytyką i, i walczą. Ja nie mówię, że wszyscy byli święci, bo za naszych czasów też to samo się odbywało, tylko nikt na forum publicznym, nikt w telewizji nie wrzucał filmików, nikt nie pokazywał tych sytuacji w telewizji, tylko wszystko to zostawało na podwórku, ale bardziej to były wojny i walki chłopaków niż dziewczyn. Tutaj jeszcze wchodzi jeden aspekt, trochę takiego zniewieściałego podejścia chłopaków do życia, ale ja zawsze będę twierdził i twierdzę, że to nie jest wina dzieci. Niestety albo istety dzieci są odbiciem nas, nas dorosłych, więc, więc pretensje możemy mieć tylko i wyłącznie do siebie i pod tym kątem musimy patrzeć na to jako krytyka naszego wychowania, naszego podejścia do życia i tego, że wybraliśmy łatwą drogę dla naszych dzieci, więc będzie im trudno. Ale no, jako osoby dorosłe, jako ludzie, którzy myślimy, którzy kochamy nasze dzieci, możemy zawsze coś zmienić, zrobić jakąś drobną korektę i iść drogą, która będzie lepsza dla nich, lepsza dla nas i dla całego społeczeństwa. I co tu zrobić? Każdy z nas, chociaż większość, zapisuje na jakieś zajęcia dodatkowe. Jedni na angielski, na plastykę, na muzykę, na akrobatykę, na siatkówkę, koszykówkę, piłkę nożną, piłkę nożną. Tych zajęć jest mnóstwo i nie będę tutaj ich wymieniał, bo wiecie, na co chodzą wasze dzieci, a przynajmniej powinniście. E, tylko chodzi o to właśnie, co powoduje właśnie tę agresję. Jeden z czynników, ale to jest tylko moje wyłączne zdanie, to wygórowane oczekiwania w stosunku do naszych dzieci. Czyli my wrzucamy w nich nasze chęci, nasze plany, nasze inspiracje. Niejednokrotnie to, co nam się nie udało, Staramy się, aby to one osiągnęły poniekąd w naszym imieniu, mimo że tego nie lubią, mimo że to nie jest dla nich nic, co byłoby interesujące, mimo że nie jest to dla nich kompetencja zgodna z ich talentami, ale my twierdzimy inaczej i na siłę staramy się im to wpoić. Drugi temat to wychowanie W F u. Lekcje wychowania kultury fizycznej, e, nauki kompetencji społecznych, czyli tego wszystkiego, czego dzisiaj trochę nam brakuje, czyli wychowanie do wartości, czyli e, bycie dobrym, uczynnym, bycie kolegą, współpracy w grupie, e, ograniczeń, które wynikają z tego, że wokół nas żyją inni ludzie, druga osoba i my musimy brać na nich poprawkę, wspierać je, pomagać, nie tylko patrzeć na siebie, ale patrzeć także na innych. I kiedyś kształtowały to bajki, programy w telewizji, nawet Kubuś Puchatek, Uszatek, Muminki, wszystkie te bajki miały jakieś przesłanie, jakieś motto pomocy, jak powinno się zachowywać w stosunku do grupy, do innej osoby. A obecne bajki polegają na tym, że migające światła kolorowe, wszystkie kolory tęczy, zachęcają później do zakupu e, pluszanych zabawek, jakichś gier, naklejek. I to jest przesłanie tych bajek, aby jak najdłużej przytrzymać oglądającego przy telewizorze. Kiedyś były pory, tak jak dziewiętnasta była wieczorynka, szło się spać i tyle, z jakimś przesłaniem delikatnym, e, później się rozmawiało o tych bajkach. A teraz to dzieci, rodzice rozmawiają o bajkach, które są dla dorosłych. Mówię o tych bajkach wyskokowych, ale mówię o bajkach, o filmach, które są oglądane przez rzesze ludzi, które są dla całej rodziny, ale przesłania, treści są mocno dorosłe, żarty są też mocno dorosłe i nic dobrego i konkretnego z tego się nie wyniesie. A grono dzieci sięga po bajki, które są aż obraźliwe, odrażające, które zabijają, które krzywdzą, poniżają i z takim właśnie później przesłaniem idą dalej w świat.
Więc zastanówmy się, czym karmimy nasze dzieci każdego dnia. Zastanówmy się, czym my też karmimy siebie, ale to już jest jakby temat na inny film. Ale zastanówmy się, czym karmimy dzieci na co dzień, bo czym skorupka nasiągnie za młodu, tym później takie będzie, więc e, nie okłamujmy się, że to jest niegroźne, że, że przecież tu się nic nie dzieje, inne dzieci też to oglądają. Miejmy wpływ na to, co my robimy, co nasze dzieci robią i kim będą w przyszłości, jakie będą w przyszłości. Jeżeli będziemy dbać o to, żeby miały gdzie się wyszaleć, aby miały dostęp do grup rówieśniczych, aby robiły coś związanego z rozwojem, czyli te wszystkie zajęcia pozalekcyjne, ale głównie kładźmy nacisk na sport, na rozwój kompetencji społecznych, na emocjonalność, która na W F-ie jest kompletna, bo mm, tam jest i strach, i lęk, i obawa, i radość, i spełnienie, wszystkie, wszystkie rzeczy. Jeżeli interesują Was te treści, to zastanówcie się nad subskrybowaniem tego kanału, wciśnijcie dzwoneczek, udostępnijcie i widzimy się w następnych filmach.